Gdyby Karol Marks zmartwychwstał, współczesna lewica natychmiast by go skancelowała. Tak w najkrótszych słowach opisałbym kondycję, w jakiej znajduje się aktualna lewica głównego nurtu i tą właśnie myślą chciałbym rozpocząć drugą część kryzysowej trylogii. W pierwszej części zajęliśmy się kryzysem na prawicy, omówiliśmy sobie, w jaki sposób podmienione zostały fundamenty ideowe tej konserwatywnej strony sporu światopoglądowego. No a dziś przyjrzymy się temu, jak dołują wojownicy o równość i sprawiedliwość społeczną. No a żeby rozmiary kryzysu na lewej stronie sobie w pełni uświadomić, wystarczy przywołać trzy niedawne wydarzenia. Otóż posłanka Matysiak jest konsekwentnie i bezwzględnie niszczona przez własne środowisko lewicowe, ponieważ odważyła się walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym, czyli po prostu realizować lewicowe idee. Pani Lempart, która jeszcze niedawno wykrzykiwała, żeby wypierniczał rząd Zjednoczonej Prawicy, dzisiaj te same słowa kieruje do obozu lewicowo-liberalnego, który wcześniej popierała, zaś niszowa partia Razem stoi gdzieś tam na skraju decyzji, czy nie należy już opuścić klubu sejmowego Lewicy, ponieważ klub ten do tego stopnia już jest skompromitowany zdradą lewicowych ideałów, że w zasadzie porządny lewicowiec nie ma już tam czego szukać. Proszę Państwa, to oczywiście są takie zewnętrzne manifestacje pewnych głębszych ideologicznych ruchów tektonicznych, o których dzisiaj sobie opowiemy. A są one spowodowane między innymi faktem, że na boisko polityczne wchodzi nowy gracz. Ten gracz być może gdzieś tam się już przewijał, gdzieś się rozgrzewał przy linii bocznej boiska, no ale teraz wbiega, staje się coraz bardziej widoczny, a nazywany jest on pogardliwie, ponieważ takim pejoratywnym określeniem lewicowcy głównego nurtu go ochrzcili, nazywany jest alt-leftem. Proszę Państwa, myślę, że już lewica wie, co to jest, ale na prawicę tego typu informacje, <laughs> tego typu wiadomości dochodzą z pewnym opóźnieniem, więc ja tak pokrótce Państwu zreferuję, co się pod tą zbitką pojęciową kryje. No oczywiście łatwo zauważyć, że jest to swego rodzaju odpowiednik alt-rightu po lewej stronie, ale wcale nie ma tutaj <laughs> żadnych więcej Analogii, poza właśnie tym, że nie jest to ruch głównonurtowy i stoi w opozycji do głównego nurtu. A więc w stosunku do tej mainstreamowej lewicy alt-left dokonuje zupełnie odmiennej priorytetyzacji problemów społecznych, którymi lewica powinna się zająć, to po pierwsze, a po drugie posiada inne zapatrywanie na potencjalne sojusze. Najpierw kwestia priorytetyzacji. Otóż alt-left uważa, iż ten cały woke to już jest gruba przesada, zresztą dlatego duża część przedstawicieli alt-leftu jest dziś kancelowana. Uważają, że lewica nie powinna się zajmować takimi zagadnieniami, a przynajmniej nie w pierwszej kolejności, jak neutralne płciowo toalety, czy to, że jakiś tam homoseksualista wielkomiejski, całkiem nieźle zarabiający, źle się poczuł, bo doznał prawdziwej bądź urojonej niesprawiedliwości, tylko powinna zająć się prawdziwymi problemami natury ekonomicznej, materialnej czy klasowej. Zresztą powrót do perspektywy klasowej w patrzeniu na społeczeństwo tej właśnie klasycznej, lewicowej postuluje alt-left i odejście od tak zwanego idpolu, czyli polityki tożsamości, który zresztą również w ich mniemaniu rozbija kolektywizm lewicowy, tą wspólnotowość lewicową, ponieważ każdy tam zagłębia się już tylko w swoją tożsamość, zastanawia się, czy kim jest, jak wielką jest ofiarą i ile nakłada się różnych dyskryminacji w zależności od jego mieszanych tożsamości. No i to oczywiście sprzyja pogłębianiu się indywidualizmu. Tego typu zarzuty są stosowane. Tak więc widzimy, że alt-leftowi nie jest na rękę tak zwana intersekcjonalność, w której bada się właśnie krzyżowanie się różnych typów dyskryminacji i w których panuje takie przekonanie, że nie można zwyciężyć walki o prawa pracownicze, o ile się nie zwycięży walki o równość małżeńską. Więc widzimy, że nie po drodze z takimi poglądami alt-leftowi. No i stąd rodzi się problem sojuszy, bo gdyby utrzymywać, że najważniejsze są kwestie pracownicze, kwestie materialne, kwestie mieszkalnictwa i tym podobne, no to oczywiście żaden sojusz z liberałami nie byłby możliwy, no bo w jakiś sposób przedstawiciele osób uciśnionych ekonomicznie mieliby współpracować z tymi, którym zależy na tym, żeby jeszcze efektywniej i jeszcze bardziej bezkarnie uciskać tych słabszych ekonomicznie. Stuprocentowa sprzeczność interesów. Ale jeżeli najważniejszą kwestią dla współczesnej lewicy stają się sprawy kulturowe, to tutaj już liberałowie jawią się jako taki naturalny sojusznik, no bo tam jeżeli nawet lewica stonuje w niektórych kwestiach gospodarczych, to jakiś tam ochłap w postaci tam <laughs> diversity, equity, inclusion czy czegoś w tym rodzaju mogą im rzucić. Jednak jeżeli na pierwszym miejscu właśnie stoją te sprawy gospodarcze, czyli to, co głosi alt-left, no to tutaj możliwy jest sojusz inny, sojusz dosyć egzotyczny, sojusz ze wspólnotową prawicą, czyli w polskich warunkach mógłby być to na przykład PiS. Co więcej, altleftowcy mają dobry argument polegający na tym, że liberalizm ma zdumiewającą moc rozpuszczania każdej idei, z którą <laughs> wejdzie w konszachty. No i tak na przykład konserwatywny liberalizm to po jakimś krótkim czasie względnej równowagi jest już bardziej liberalizmem niż konserwatyzmem. No i dokładnie tak samo będzie z lewicą. Lewicowy liberalizm to jest tak naprawdę bardziej liberalizm niż lewica. No, choćby z tego względu, że jeżeli mamy tego typu tandem, no to każdy chce w nim grać pierwsze skrzypce, a przewagę kapitałową, przewagę dotyczącą zasobów, wpływów i tak dalej oczywiście posiadają liberałowie jako ci bogatsi, silniejsi. Tak więc dodatkowo liberałowie zagrażają tożsamości lewicy i ją redefiniują. Przerabiają system wartości lewicy na własny. I doskonałą ilustracją tego, o czym tutaj mówimy, mamy w postaci awantury, która rozgrywa się z głównym udziałem pani posłanki Matysiak, ponieważ właśnie ona to zrobiła. Ona stwierdziła, że w imię realizacji tych interesów bardziej materialnych, klasowych, wejdzie we współpracę ze wspólnotową prawicą w postaci pana Horały z PiSu, ale ona nie weszła w tę współpracę dlatego, żeby komuś zrobić na złość, tylko po prostu widziała, że jej własny obóz w kolaboracji z liberałami nie będzie tego realizował i to, po co poszła do polityki, nie będzie mogło zostać spełnione. W związku z tym zadziałała w sposób zresztą stosunkowo niegroźny, dlatego że na przykład pan Horała nie poniósł żadnych konsekwencji z ramienia swojej partii za współpracę z posłanką Matysiak, a posłanka Matysiak tak, no to jest też bardzo ciekawe. Tak więc dla niej być może w tym momencie właśnie od tych kwestii kulturowych trochę ważniejsze były te kwestie klasowe. Nie wiem, czy ona sama by się oczywiście z tym zgodziła, no ale tak to jest postrzegane. Krytyka polityczna właśnie o altlewicowość posłankę Matysiak oskarżyła, chociaż ja nie wiem, dlaczego to nazywać oskarżeniem, no bo to jest altlewica to jest coś znacznie normalniejszego od tej lewicy strawionej przez liberałów i z punktu widzenia takiej autentyczności i szczerości ideowej, no to właśnie ci nadtrawieni <laughs> mają chyba bardziej się czego wstydzić. Inny przykład tego typu to pan Rafał Woś z tygodnika Solidarność, no dla którego sprawy obyczajowe nie są pierwszorzędne, w zasadzie ciężko znaleźć jakiekolwiek wypowiedzi bardziej rozwinięte na temat tej agendy obyczajowej, lewicowej i on koncentruje się na sprawach gospodarczych, na sprawach materialnych i właśnie dlatego uznał, że znacznie bliżej mu będzie po drodze z Prawem i Sprawiedliwością, aniżeli z gdańskimi liberałami, czy tam popłuczynami po gdańskich liberałach i naprawdę trudno się panu Wosiowi dziwić. No mamy też inne takich influencerów w mediach społecznościowych, nie wiem, takie konto Nowy Obywatel albo taki lubiany profil Zasób Ludzki. To są wszystko przedstawiciele tej lewicy, która byłaby zwyzywana od tej alt-lewicowości. No i muszę powiedzieć tak swoją drogą, że całkiem przyjemnie się czyta to, o czym piszą ci panowie, ponieważ ja sam dostrzegam z punktu widzenia konserwatywnego, jak bardzo destruktywny na naszą kulturę wpływ posiada taki nieuregulowany w wielu segmentach rynek. Fakt, że on nie posiada żadnej niemalże aksjologicznej podłogi. Czego dowodzi istnienie tego alt-leftu? Otóż ja uważam, że ten alt-left właśnie to nie jest żadna alternatywna lewica, tylko to jest ta prawdziwa lewica, a ten główny nurt jest jakimś dziwnym mutantem, jakimś dziwnym dzieckiem kazirodczego związku, który, no, wcale mnie to nie dziwi, że ta alt-lewica próbuje zwalczać, no choćby z tej przyczyny, że nawet, no bo umówmy się, przedstawiciele alt-lewicy to też nie są w większości jacyś obyczajowi konserwatyści, ale oni po prostu dostrzegli, że te grupy, które miały się wyemancypować, właśnie tam kobiety, homoseksualiści i tak dalej, osoby transpłciowe i tam można długo jeszcze wymieniać, no to one i tak już osiągnęły bardzo poważne zdobycze. W zasadzie osoby tak zwane LGBT to już na Zachodzie są uprzywilejowane względem reszty, a mimo to wkłada się całą masę energii, całą masę zasobów po to, żeby dalej realizować już naddatek. Oni już są nasyceni, najedzeni, ale jeszcze próbuje się, żeby już byli przejedzeni, prawda? No ale to wszystko odbywa się kosztem realizacji postulatów innych grup, które właśnie lewica zawsze tradycyjnie reprezentowała. No i dlaczego ja twierdzę, że oni są bliżej tej prawdziwej lewicowości? Zarówno jeżeli popatrzymy na taką spuściznę ideową i myśl takiej klasycznej, rewolucyjnej lewicy spod znaku Karola Marksa, czy tej bardziej ewolucyjnej socjaldemokracji spod znaku tam Ferdynanda Lassalle'a na przykład, czy Edwarda Bernsteina, no to widzimy, że no, tego typu sprawy jak aborcja, jak prawa jakichś mniejszości seksualnych w ogóle nie były tam poruszane, a jeżeli były, to zupełnie marginalnie. Jeżeli coś mielibyśmy odnaleźć w pismach Marksa na temat homoseksualizmu, to tylko to, że nabijał się w prywatnej korespondencji ze skłonności homoseksualnych jakiegoś innego socjalisty, z którym konkurował o pozycję, więc jak już powiedziałem na początku, prawdopodobnie zostałby skancelowany. Fakt, że oni tego w ogóle nie poruszali, nawet nie, że troszeczkę, tylko w ogóle, no to już pokazuje, że raczej uważali tego typu sprawy za jakąś formę burżuazyjnej dekadencji, na przykład do głowy by nie przyszło jakiemuś klasycznemu marksiście pierwszego, drugiego pokolenia pomyśleć, że można tutaj mieszać marksizm z takim burżuazyjnym wykwitem zepsutej po prostu jakiegoś zepsutego mieszczaństwa jak psychoanaliza, prawda? A mimo to się dzieje. No a jak wiemy, ta psychoanaliza popchnęła bardzo mocno marksizm w te rejony fiksacji na pewnych kwestiach seksualnych. Więc proszę Państwa, z tego punktu widzenia alt-left jest znacznie bliższy korzeniom myśli lewicowej, zarówno z tej radykalnej, jak i mniej. No a teraz popatrzmy sobie na proporcje i popatrzmy na to, jak niewielką częścią alt-lewica jest całej lewicy. I właśnie te proporcje i sam fakt, że nazywana jest alternatywną, już jest tym gigantycznym aktem oskarżenia o tym, jak bardzo lewica wstąpiła na terytoria liberalne. A przecież z punktu widzenia lewicowego to właśnie alt-lewica ma stuprocentową rację. Przecież, proszę Państwa, to nie jest tak, że te problemy materialne czy klasowe zniknęły i w związku z tym teraz możemy zająć się tam homoseksualistami czy osobami trans. One wcale nie zniknęły. Część być może została częściowo tam zasypana przez jakąś tam państwowe socjale i tak dalej, ale nadal są gigantyczne problemy, których kiedyś z kolei nie było. Na przykład ludzie są uwięzieni przez kredyty, które prowadzą do tego, że dają się oni eksploatować przez pracodawcę w sposób no, zupełnie bezwzględny, no bo wiedzą, że nie mają wyboru i pracodawca też o tym wie i wcale nie zamierza rezygnować z możliwości takiej eksploatacji. No, mają miejsce absurdalne wzrosty cen, które bardzo mocno odbijają się na portfelu ludzi, na ich poziomie życia, zwłaszcza tych najuboższych, i to oczywiście można powiedzieć, że inflacja, prawda, i że państwo opiekuńcze do tego doprowadziło, ale przecież też wszyscy wiedzą, że pod maską inflacji niektórzy producenci zawyżają ceny towarów bardziej, aniżeli by musieli, ale mają taką zasłonę dymną. Kolejny temat dla lewicy, dużo ważniejszy od neutralnych płciowo toalet, to pranie mózgu, któremu młodzi ludzie poddawani są w korporacjach, które sprawiają, że mają totalnie zachwiany tak zwany work-life balance, znaczy nie umieją odpoczywać, praca wydaje im się wszystkim i jedyne, o czym myślą, to jest uzyskanie <laughs> jakiegoś tam gówno awansu, który zupełnie nic nie oznacza, poza tym, że tam troszeczkę zmieni się tytulatura i może parę złotych więcej dostaną.
No, nawet powstał rynek szkoleń właśnie work-life balansu, no ale on tak naprawdę walczy z tym praniem mózgu przede wszystkim, a nie z tym, że nagle ludzie oduczyli się odpoczywać z jakichś dziwnych przyczyn. Transformacja energetyczna, tutaj też przykład pana Rafała Wosia, bardzo mocno uderzy właśnie w te klasy ludowe. O, je to najbardziej zaboli. No do tego jeszcze patodeweloperka i można długo, długo wymieniać. Cała masa typowych dla klasycznej lewicy problemów, no, które gdzieś tam się jednak muszą usunąć, no bo trzeba podnosić rwetes, ponieważ w jakimś filmie była za mała reprezentacja jakiejś mniejszości, czyli jakiejś tam animacji dla dzieci, prawda? No naprawdę nic dziwnego w tym nie ma, że alt-lewica może być wkurzona. Podsumowując ten mój wywód o kryzysie lewicy, samo istnienie alt-leftu jest gigantycznym aktem oskarżenia wobec lewicy i pokazuje, jak bardzo została ona strawiona przez liberałów. Co więcej, ci strawieni czy nadstrawieni lewicowcy zostali po prostu przyłapani tak in flagranti na nadstawianiu się tym liberałom. Oni wiedzą, że alt-left to widzi i zamierza o tym mówić i dlatego oni stają się pilniejszymi przeciwnikami do zlikwidowania nawet niż jacyś katotalibowie, proliferzy i tak dalej. Więc proszę Państwa, no pozostaje takie pytanie, czy ta alt-lewica to jest dla nas, tutaj mówiąc my mam na myśli szeroko pojęty obóz konserwatywny, to jest coś lepszego od tej dzisiaj lewicy, która znajduje się w sojuszu z liberałami. Otóż ja uważam, że tak, że to jest jednak coś lepszego i że lepiej mieć za przeciwnika alt-left niż lewicę liberalną, ponieważ mimo wszystko kultura jest w tym momencie bardziej zagrożona. Z punktu widzenia konserwatywnego trzeba się jej szczególnie przyglądać i naprawdę wielkich jakichś szkód nie poniesiemy, jeżeli parę nawet ustępstw na rzecz tego alt-leftu w kwestii praw pracowniczych, na kilka takich ustępstw się zdobędziemy, jeżeli tylko nie będą grzane te takie zupełnie kolejne postulaty cywilizacji śmierci, bo to tak trzeba wprost nazywać, podnoszone. To jest koszt, który warto ponieść, dlatego ja uważam, że należy utrzymywać poprawne stosunki z tą altlewicą. Oczywiście nie wpadać sobie w objęcia, bo zaraz się okaże, że do kwestii aborcyjnych mamy zupełnie inne podejście i ono jest nie do pogodzenia, ale poprawne stosunki to jest, wydaje się, na tę chwilę takie rozsądne podejście do sprawy. Tak właśnie chciałbym zakończyć dzisiaj, ale jeszcze przed pożegnaniem się z Państwem i udaniem się na urlop, ponieważ w najbliższym weekend niestety nie zobaczą Państwo kolejnego odcinka, ponieważ muszę się zresetować i muszę odpocząć, unikając jakiejkolwiek pracy <laughs> związanej z tym, co zwykle, żeby się zregenerować i nabrać sił.
Powrócimy przynajmniej częściowo do starego formatu audycji podcastowych na kanale Radykalny Pasywista. Państwo już wiedzą, że ja jestem nostalgicznym konserwatystą, ja czerpię siłę z nostalgii, ze wspomnień, w związku z tym uznałem, że ten dawny sposób komunikowania się z Państwem, również bardziej fabularyzowany, również audycje bardziej fabularyzowane z różnymi efektami dźwiękowymi, ciekawymi narracjami, to było coś, do czego mi tęskno, więc zamierzam do tego wrócić. Mam nadzieję, że Państwu to się spodoba. Oczywiście też będziemy się czasami widzieć, tak, wizualnie, nie rezygnujemy zupełnie z tego sposobu komunikowania się, ale przynajmniej częściowo zrównoważymy to czymś, co będzie milsze do słuchania. Bardzo się cieszę, że dotrwali Państwo do końca tej mojej pogadanki. Jeżeli się Państwu to podobało i chcą mi Państwo wynagrodzić dobry program, to można postawić mi kawę na serwisie Buy Coffee. Znajduje się oczywiście link do tego serwisu w opisie filmu. Jeżeli Państwo cenicie moją pracę jako całokształt, to bardzo zachęcam do zostania moim patronem, a osoby, które były moimi patronami, bardzo bym prosił, chcą kontynuować to, prosiłbym o przyjrzenie się, czy już ta subskrypcja nie wygasła, którą Państwo wykupili, bo to czasami trzeba po prostu odnowić, a o tego typu rzeczach się zapomina. Bardzo byłbym Państwu za to wdzięczny. A poza tym oczywiście ciekaw jestem Państwa refleksji na temat tego, o czym tutaj mówiłem, na temat kondycji lewicy, lewicowości, na temat tego, jak myśmy powinni podejść do pojawienia się tego nowego gracza w postaci alt-leftu. A poza tym, tak oczywiście lajki, subskrypcje, wszystko Państwo doskonale wiecie. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną audycję, która już za 2 tygodnie.